Jeżeli bierzemy hormony tarczycy, lewotyroksyna, czy to jest Letrox, czy to jest Eutyrox, to bez suplementacji selenu mamy tylko dostarczony hormon tarczycy brakujący na skutek jej niedoczynności. Ale zrobiono analizę badań, która wykazuje, że dołożenie selenu do przyjmowania hormonów tarczycy powoduje co? Obniżenie poziomu A T P O, czyli przeciwciał przeciwko tarczycy, i one przestają tę tarczycę niszczyć. Czyli potrzebujemy coraz niższych dawek lewotyroksyny, aż do być może w ogóle, robiąc badania, jej zaprzestania. I wnioski. U ludzi z zapaleniem tarczycy selen był aktywnym czynnikiem i bezpiecznym, który obniża poziom zarówno T S H, jak i A T P O.